Jestem przekonany, że to, co dzisiaj usłyszymy, zobaczymy, zostanie w naszych pamięci, w naszej pamięci do końca roku i będziecie Państwo czekali na to wydarzenie, by znów spotkać się ósmego marca za rok, czego wszystkim życzę z tego miejsca. Jeszcze raz bardzo dziękuję i życzę miłego wieczoru. Dziękuję bardzo. Pozwólcie Państwo, że oddam teraz głos przewodniczącemu Rady Miejskiej w Kolbuszowej, panu Janowi Frycowi. Drogi kolego, zapraszam Cię serdecznie.
Dziękuję. Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że mogę uczestniczyć w dzisiejszej tutaj uroczystości, a szczególnie wśród tylu kobiet. Nigdy w życiu, wyjdę sobie wyżej, żeby lepiej widzieć, nigdy w życiu nie udało mi się przebywać w takim towarzystwie kobiet, w takiej ilości. Ale chciałem z okazji Waszego święta, w imieniu Rady Miejskiej, tej części męskiej i w imieniu swoim własnym, życzyć wszystkim Paniom przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, radości, uśmiechu, spełnienia wszystkich marzeń w otoczeniu samych dobrych ludzi. Wszystkiego najlepszego, drogie Panie. Dużo zdrowia przede wszystkim. Dziękuję.
Zapraszam pana posła Zbigniewa Chmielowca.
A ja nie będę wychodził wyżej, bo mam duży brzuch. Szanowne panie, szanowni panowie, bardzo się cieszę, że wspólnie w tak licznym gronie możemy się spotkać tutaj z okazji waszego święta. Dzisiaj mężczyźni przynoszą wam kwiaty, przynoszą cukierki. Ja mam cukierki zgodnie z wolą Madzi Hałdasz. Madzia, nie wiem, gdzie jesteś. Powiedziała, jesteś tu. Powiedziałaś mi, że przynieść cukierki. No to przyniosłem cukierki.
A już ma inne nazwisko.
Oj, inne nazwisko, ale nie byłem na weselu, więc Madziu, przepraszam. Nie prosiłam, nie moja była pracownica. Yy, moi drodzy, ale bardzo dobrze taka jest atmosfera luźna, bo jak powiedziałem, przynosimy wam kwiaty, cukierki, perfumy, może jakieś różne inne gadżety, ale często po ósmego marca o tym zapominamy. Chciałbym życzyć paniom, aby ten ósmy marzec trwał przez cały rok. I tak jak pan burmistrz powiedział, abyśmy się spotkali w roku przyszłym, w zdrowiu, w szczęściu, tak jak do tej pory, aby spełniały się wszystkie pań marzenia, abyście były szanowane przez mężczyzn, abyście coraz częściej dochodziły do władzy. Panie burmistrzu, nie wiem za ile, panowie burmistrzowie. Czas na kobietę burmistrza w Kolbuszowej. Nie wiem kiedy. Aplauzu nie widzę. Czyli na razie jest dobrze. Na razie jest dobrze. E, moi drodzy państwo, i tak Na zakończenie chciałem powiedzieć i nawiązując jeszcze raz do słów pana burmistrza, abyśmy się spotkali w przyszłym roku. Wiecie Państwo, w jakim trudnym okresie czasu w tej chwili żyjemy i w Europie, i w Polsce, i na świecie. Różnego rodzaju do nas dochodzą informacje, ale jestem przekonany, że to wszystko się uda. Ja chciałem nawiązać jeszcze do słów pani Eweliny Babiarz. Nie wiem, gdzie pani Ewelina jest. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie. Jest Ewelina? Ewelinka, wyjdź tutaj, dziecko, jak można. Słuchajcie, czas leci szybko. Nie wiem, czy mnie pamiętasz, bo ja cię pamiętam taką, taką malutką i tatę doskonale. I popatrzcie, dzisiaj urosła, ale nie tylko urosła, tylko kontynuuje swoją karierę jako takie małe dziecko, jak zaczęła. I życzę Państwu wszystkim, aby takie kariery, podobne kariery, ci, którzy oczywiście mają predyspozycję, bo ja ich nigdy nie miałem, miałem dostateczny zawsze ze śpiewu, niestety, ale moi drodzy, przede wszystkim chciałem zorganizować, pogratulować i podziękować organizatorom, aby taki piękny dzień jak dzień dzisiejszy trwał przez cały rok dwa tysiące dwudziesty piąty do marca, ósmego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego. Ja byśmy się, panie burmistrzu, trzeba tą salę rozbudować, wtedy kobiet będzie więcej, tylko tu nie ma miejsca, ale to wtedy zrobimy na stadionie, przykryjemy, zrobimy halę, zrobimy basen. Nie, basen nie, basen nie. Wszystkiego dobrego, byście mnie teraz za bardzo wypuścili. Dużo, dużo zdrowia.